Hej, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam kolejny etap budowy mojego moca. Zapraszam. Na początku tego filmu otworzymy sobie paczkę, na którą bardzo czekałem, bo jest to w sumie jedna z najważniejszych przesyłek do mojego moca. Mianowicie jest to wyposażenie baru, który będzie się mieścił w tym małym budy- budynku. Także dajcie mi otworzyć i zaraz do Was wrócę. Słuchajcie, ten zestaw akcesoriów prezentuje się następująco. Spójrzcie, jak on wygląda. Naprawdę mnóstwo części. Wszystkie są to części głównie stolika, baru samego. Jest również szafa z napojami. Oczywiście zawiera to instrukcję. Także dzisiaj pewnie sobie to zbudujemy. No i co, ja bardzo się cieszę, że to w końcu do mnie dotarło, bo mogę dalej ruszyć z budową mojego moca. I zobaczymy zaraz, wam pokażę tutaj może zawartość dokładnie. Jak widzicie, jest naprawdę mnóstwo elementów. Także co? Ja biorę się za budowę i zaraz wam pokażę efekt. Słuchajcie, akcesoria po zbudowaniu prezentują się następująco. Zobaczcie, jaka szafa tutaj powstała na napoje. Bardzo fajnie, klimatycznie to wygląda. No i poza tym znajdziemy jeszcze tutaj sprzedawczyni. Zobaczcie, tak się prezentuje ta figurka. Bardzo prosto, ale fajnie wygląda. Znajdziemy tutaj również jeszcze oczywiście barek. Zobaczcie. Tak wygląda on. Stołki znajdziemy również. Bardzo takie barowe stołki. Stoliki tutaj takie. Bardzo fajnie się prezentują. Krzesła znajdziemy.
Takie typowe krzesła Lego, tylko mają pod spodem takie cylindry. I jeszcze inny typ krzeseł, typowo barowy. Także co? Ja teraz umieszczę te wszystkie elementy w moim budynku i pokażę Wam, jak to wygląda. Słuchajcie, bar w tym małym budynku mam już zbudowany i prezentuje się według mnie naprawdę dobrze. Ale zobaczcie z bliska, jak to wygląda. Przebudowałem również tutaj taras przed tym budynkiem. Jak widzicie, go powiększyłem i ustawiłem tutaj również krzesła i stoliki z napojami. Oraz tutaj dobudowałem większy już ten cały plac chodnikowy. Jak widzicie, udało mi się już tutaj cały plac wypełnić tymi tajlami szarymi i bardzo fajnie ten plac zaczął wyglądać. Tutaj dużo też robi ten stragan, który zamontowałem na jumperze, który dzięki temu może być ten stragan po skosie. Tak samo te skrzynie i beczki i naprawdę bardzo tutaj już ta makieta zaczyna wyglądać fajnie z tymi detalami. Słuchajcie, okazało się, że muszę ten mały budynek cały przesunąć w lewą stronę, gdyż łańcuch z latarniami nie sięga do drugiego budynku, a nie chcę używać tego masztu, który tutaj stoi, bo jest mi potrzebny on w innym miejscu, także teraz przesunę cały budynek w lewą stronę.
Budynek już mam przesunięty i dzięki temu mogłem zrezygnować z masztu po lewej stronie i przyczepić łańcuch do budynku, dzięki czemu zużyłem ten maszt z drugiej strony i mogłem zbudować drugi łańcuch z lampionami. Słuchajcie, dokończyłem jeszcze wykładanie tutaj tymi szarymi tajlami dalszej części płytki. Jak widzicie, dosyć fajnie to wygląda. Podsumowując, tak prezentuje się moja makieta po kolejnym etapie jej budowy i zaczyna to wszystko wyglądać bardzo klimatycznie, więc ja jestem z tego bardzo zadowolony. No i myślę, że został tu jeszcze jeden etap, maksymalnie dwa i skończę całą makietę. A na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia.